Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Jan Komorowski i jestem odpowiedzialny za promocję laptopów biznesowych w firmie Computer Alliance. W dniu dzisiejszym opowiem Państwu o laptopie Dell Latitude E7440. Ultrabooki biznesowe coraz częściej trafiają w ręce użytkowników profesjonalnych szukających służbowego notebooka o maksymalnej mobilności. Doskonałym przykładem tego właśnie rodzaju sprzętu jest Dell Latitude E7440, gdyż łączy w sobie najlepsze cechy docenianej przez biznesmenów serii Latitude z lekką formą i długim czasem pracy na baterii. Trwałość wzmocnionej magnezem obudowy nie budzi najmniejszych zastrzeżeń. Świadczy o tym certyfikat przyznawany przez amerykańską armię urządzeniom o najwyższej odporności na niesprzyjające warunki środowiskowe. Również wizualnie Dell cieszy oko. Typowa dla notebooków serii Latitude linia obudowy prezentuje się bardzo atrakcyjnie, zwłaszcza w tak płaskiej formie. Wybór oraz rozmieszczenie portów podkreśla biznesowy charakter Ultrabooka. Trzy porty USB 3.0 umożliwiają szybkie przenoszenie danych na nośniki zewnętrzne. Pełnowymiarowe HDMI oraz mini DisplayPort pozwolą na błyskawiczne podłączenie monitora lub projektora. Ultrabook jest wyposażony w złącze dokowania, więc w biurze możemy skorzystać ze stacji dokującej. Zwiększy to naszą wygodę pracy i pozwoli uniknąć plątaniny przewodów na biurku. Ultrabook ma przekątną 14,1 cala. To rozmiar łączący w sobie wygodę podróżowania z odpowiednim komfortem pracy. Model został wyposażony w wysokiej jakości matowy ekran o rozdzielczości Full HD. O potrzebną do pracy wydajność zadba niskonapięciowy procesor Intel Core i7 4600U z taktowaniem 3,30 GHz w trybie turbo. W bazowej wersji otrzymujemy 4 GB pamięci RAM typu DDR3, które możemy rozbudować do 16 GB oraz system dyskowy o pojemności 128 GB. Układ graficzny to zintegrowana karta Intel HD Graphics 4400. Dell Latitude E7440 to bardzo udany produkt. Jest niezwykle solidny i bardzo lekki, przez co sprawdzi się jako mobilny notebook służbowy o biznesowej funkcjonalności. Przede wszystkim jednak w Computer Alliance otrzymujesz laptopa w klasie jakościowej A+ w bardzo korzystnej cenie. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, daj łapkę w górę i subskrybuj.